Ale...
Co ty robisz?
Boli mnie strasznie jakoś kurwa brzuch. Ała!
Coś tu kurwa.
Ja żygam. Stary, ja się tak napiłem wódki.
Nie, dobra, nie na live takie rzeczy, bo to. No co?
Ty coś kombinujesz, kurwa.
Nic!
No.
Nic nie kombinuję, kurwa!
Nie, kurwa!
Ale spierdolił.
Nie! Ale też mówię, były trzy puszki, kurwa.
Nie no, nie. Cicho, kurwa, nic nie robiłem przecież. Nie mam tu przecież tej ryby, przecież bym ci nie otworzył tego.
Ale jak spierdolił.
Przecież bym ci nie otworzył tego, gościu.
No i coś tak kurwa, mówię, konia wali czy co to kurwa?
Nie.
Kurwa.
Nic nie robię, tak? Gościu. Żebym ci ryby nie otworzył tutaj przy tobie. Po prostu jest tak gorąco, że zasłonię ręcznikiem, tak? Siadaj już, nie gadaj głupot.
Ale jaja.
Pijemy, nie? Były trzy puszki, ale jedną zjadł Stifler.
Pijemy.
Siadaj, normalnie, byku.
Ten co bąka strzelił.
Aaaa, Stevie, co ty robisz?
Ale dałeś.
Ciuciak?
Uuu.
No za chwilę zapalisz!
O kurwa.
Tychu! Za chwilę zapalisz. Weź siadaj, weź go wpuść tutaj, nie robimy ten.
Siadaj sobie. Ja wezmę wafla.
Dasz mleczko komuś?
No.
Ja nie chcę ptasiego, bo się pożygam już. Już mi za słodko. Wiecie, o co chodzi? Czekaj.
Siadaj sobie, byku, ten, pogadamy. No siadaj sobie normalnie! Jest tak gorąco, że...
Nic to. Weź mleczko zjem, chcesz?
No ptasie mleczko jest ten, no daj.
Ej, gdzie mój telefon położyłaś?
Co?
No ptasie mleczko jest zawsze super, tak?
Gdzie mój telefon?
Tylko obok tam, gdzie leżał, tylko że odłączyłem kabel od niego, czyli nie mojego.
Siadaj sobie, pogadamy o życiu. I co?
Co tam? Podobają się streamy?
No super.
Tylko że męczące, nie? Już nie mam siły, nie? Dla mnie to godzina to jest maks.
A czemu, Max?
No nie mam siły na więcej.
Co?
O!
Nie mam siły na więcej.
Czemu?
Nie wiem.
Ale tu macie gorąco, ja.
No jest ma...
Jest
No i to jeszcze tak.
Co jest kurwa?
masakra, stary.
Otworzyłeś to?
Co?
Nie, nie wierzę.
Ja nic nie czuję.
Dobra, błagam, otwórz okno.
No to po co to otwierałeś?
Pogotowie wodno-kanalizacyjne przyjechało.
Ej, Medusa. O! Otwórzcie okno! Otwórzcie okno! Otwórzcie okno, błagam! Otwórzcie okno!
No to otwórz.
Stifler, otwórz okno! Ty jedyny nie masz węchu! Otwórz okno! No otwórz to okno! Jezu!
Żygałem, kurwa, żygnąłem, czaisz? Żygnąłem, ty. Weź to wytrzyj.
Eee, zażygałeś.
O, bo nie daję rady, kurde, stary, że to śmierdzi.
Obrzydliwy.
Jakbyś miał węch, też byś żygnął. To, że ty jesteś oblechem, to nie znaczy, że każdy jest oblechem. Ej, otwórzcie okno i wynieście tą rybę, ty! Weź to wynieś! Jaki smród, ty! Nie wytrzymam! Kurwa!
<laughs> Yeah! Wbijajcie na wyzwanych i Stifler 16CN.